Please, allow me to show you something.
Ja. Znowu ta świńska dzisiaj była, co mi ostatnio powiedziała tchórz w plecy. Czyli automatycznie wskazuje na to, że sama nim jest, bo w plecy mówią tylko cioty najgorsze, i cipy, i pedały. Ja muszę się jutro zapytać, czy ona pracuje w tym, w tym kurwidołku, czy ona tak tylko przychodzi, nie wiem, może na flirty jakieś. Może na flir-, może na flirty przychodzi. Może ona się za tą Gośkę podszywa. Czy coś. No, za gruba jest. Gośka aż tak źle nie wygląda. Jeszcze zależy, która. Choć. No ciekawe rzeczy, ciekawe. Z dwa razy widziałem na hali koło dziesiątej. Co ona tam robi, mówię? W biurze na pewno nie pracuje, jeśli już. No do tej godziny w biurze by nie siedziała. Może kibla czyści. <clears throat> A świńska za Mariolę się podszywa? No też jest taka możliwość. To by było śmieszne. Bardzo. Chodź. I cielaka się wystraszył. I Strysia. I w ogóle. Ta, mieszkasz u Nataszy. Sama mieszkasz u Nataszy. Cyganko bez numeru domu. Ta. Pierdolę, kurwa, to już nie można jej znieść. O, to się zapytam. Pewnie i tak nie powiedzą. Jak się zapytałem kiedyś którego, czy syn tego zjeba bez numeru domu tam pracuje, to nic nie odpowiedzieli. Jak się odwróciłem, tylko e, usłyszałem, a tylko czepisz się go, a tylko czepisz się go. Jak kurwa, kryją się szama, szamany, buszmany.
Kuglarze. O. I dzisiaj idę, idę, patrzę, stoi. Powiedziałem tchórz. Zadzwoni do pani S, to się wystraszysz. Aha, ona jest taka straszna. Ciekawe, czego nie byli tacy straszni, jak O C płacili. To było śmieszne, bardzo. Ja już wkurwia mnie taka banda kuglarzy, serio, to jest przeginka. Wszystko na gębę. I im to wychodzi. To jest najlepsze. <clears throat> Trzeba na full odpalić latarkę, bo to nic z tego nie będzie. A znowu się skopciała. Chodź, nie kręć się. Siadasz esz teraz znowu. Sami pierdolą. Serio, nie da się słuchać. A jakaś Krystyna znowu. Wymyślają cygany. Bo nie spodziewałem się, że jakieś buszmeny bez numeru domu będą schodzić za mną do pracy po ludziach i sterować moim życiem. Nieskutecznie, no ale tyle, ile mogą zapierdolić, to sobie zapierdolą. Znowu przestraszę się tak, że nie ma pojęcia. A nie wiem, czego oni się tego wystraszyli tak. Pierdolenie. Ale na szczęście odchodzę z tego kurwidołka. Mam, mam nadzieję, że następny będzie lepszy. Nie pod względem kurwidolstwa, tylko no, po prostu, że będzie inaczej. Chociaż i tak wszędzie jest tak samo. Wiecie, no fajnie jest, nie? Spoko, że tam dają sobie radę swoimi kuglami. Ale jaki w tym sens? Nie wiem, Freja, skończ. A trochę odwilż oczy, trochę ile liści. Tak, to jest moja latarka dzisiaj.
Jeszcze z telefonu, no ale to z telefonu to tyle. Podobno na Wigilię ma być plus dziesięć. Będzie śmieszna Wigilia. Bałwany będą się topić ze złości. Freja, tak wiem, super. Ale chodź tam, nie chcę. Wypiję sobie ciepłą herbatę, usiadł. Może jakiś film włączył. Jeszcze bym się nie zdziwił, jakby się okazało, że ta świńska to jest jakaś żyrantka pani S, pani S. Serafinki, bo to słyszę, że ta to pani, pani Ani dziecko, ten, oho, mówię, już się kurwa zaczyna. Już Anka szuka tatusia na święta. I, i co? I świńska przyjeżdża za Ankę i, i kocopoli pierdoły? Nie wiem, serio, coś tam odpierdala, to jest grube gówno. I ja pierwszego dnia, jak tylko przyszedłem już do pracy fizycznie, gruby jak zaczął pierdolić o propagandzie, mówię, oho, no to chuj. Koniec. O, już jakbym powiedział, zaczynamy propagandę. To już mówię, moje nadzieje na pracę normalną się skończyły. I nic z tym nie zrobisz. No stąd moja odpowiedź, a ta zła wiadomość, nie przedłużymy ci umowy, a ta zła wiadomość. Kto by chciał siedzieć w takim kurwa padole was? Śmiechem żartem. Chyba tam się nic kupy nie trzeba. Sędziu też strażaczek, kole, kole, kolega Krzysia. Tak. Strażaczek, pijaczek, dropsa i, na, i nawrotki. Dropsa i nawrotki, tak? Freja.
Drupsa i nowinki. Spałaś się? Kurwa. Codziennie ta sama bajka o śmierdziochu. Wolno. Codziennie ta sama bajka. Dobrze nie to jadam. A rozpuszczalnika już nie pije? Rozpuszczalnik już tak. Kurwa. To ja przestań głupio niuchać. Bez sensu. A po niedzielce zrobili z siebie śmieci? No ona tak mówi, tak słyszę. Nawet nie wiem, kto to jest. Niedzielski. Nic mi nie mówi. Najbliżej jakiś niedziałek. Bo chyba nie zawraca sobie dół. Poniedzielski. Jakiś kurwa Kostrzewa. Co to, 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 kto to kurwa jest w ogóle? Nie wiem, jakieś ruskie nazwiska. Dobra, see ya.